Dzień dobry, dzień dobry. Uwaliłem wszystko kakao. <clears throat> Dzisiaj kolejny dzień redukcji. Waga rekordowo niska, sto trzy osiem, czyli od wczoraj spadło mi kilo. Myślę, że zbijamy spokojnie do sto dwa z Lukim, tak jak Luki zapowiadał. Dzisiaj moje śniadanko klasycznie, moje płatki owsiane, ale dzisiaj dałem Fruity Pebbles, zamówiłem wczoraj, znaczy ostatnio, chyba w niedzielę, ostatnie sztuki chyba, <laughs> Fruity Pebbles e, i Gourmet Chocolate, także jest elegancko. Także zabieram się za swoje śniadanko. Mam tutaj sto gramów malin, sześćdziesiąt pięć gramów płatków owsianych, sześćdziesiąt gramów izolatu i to tyle. Tak to wygląda. Zabieram się za jedzenie i słyszymy się później. Robię sobie właśnie posiłek numer dwa. W zasadzie to już skończyłem. E, czyli mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, pięćdziesiąt gramów pieczarek i sto pięćdziesiąt gramów cukinii. I to jest tyle. Do tego sos ostry. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tak wygląda posiłek numer dwa i dokładnie tak samo będzie wyglądał posiłek numer trzy. Także będę Wam pewnie pokazywał. No i co? No i później posiłek przedtreningowy, a następnie widzimy się na treningu, także do usłyszenia. Dzień dobry. Witam Was na małym spacerku. Nabiłem dzisiaj kroki. W środy nie robię nigdy treningów personalnych, czy generalnie już treningów personalnych nie robię raczej. Mam dosłownie trzy osoby, które są już, można powiedzieć, bardziej moimi znajomymi niż klientami, także to już jest bardziej, żeby sobie przyjść, porozmawiać z rana, fajny dzień rozpocząć. Natomiast w środę zawsze mam tak, że tych personalnych nie mam, więc po prostu staram się, tak samo jak w dzień nietreningowy, po prostu zrobić sobie spacer. Dzisiaj co prawda pogoda nie jest najładniejsza, ale to nie znaczy, że nie można tego wykorzystać, przejść się troszkę i generalnie rozruszać. Tak pomyślałem sobie, że dzisiaj moglibyśmy troszkę sobie porozmawiać na temat tego, co się dzieje w głowie przed startem, tego, jak wygląda moje teraz podejście do tematu przed startem, jako że jesteśmy, powiedzmy, te dziesięć dni do zawodów. Każdy, kto startował i ogólnie każdy, kto ma w sobie jakąś tam żyłkę taką, powiedzmy, sportową, wie, jak to jest z zawodnikami i wie, jak to jest, jak się jest nastawionym na jakiś cel. Moim celem jest oczywiście wygrać swoją kategorię, bo kłamałbym, gdybym powiedział, że nie jadę na zawody wygrać. Każdy jedzie na zawody wygrać. Natomiast wczoraj miałem podcast Z, nie, nie powiem wam dokładnie, jak się nazywa. Był to pan ze Stanów. Taki gość, który mnie obserwuje na Professional Muscle i generalnie śledzi też bardzo postępy Lukiego, więc gdzieś tam jestem znany mu. Zrobił ze mną podcast i tam właśnie między innymi poruszyłem ten taki temat, że dla mnie najważniejsze w tym momencie na, na aktualnym moim poziomie, że tak powiem, rozwoju przez ten czas, który już to robię, jest to, żeby po prostu się rozwijać. I ja wiem, jak to brzmi. Jak trochę taka wymówka ludzi, którzy w siebie nie wierzą i to jest takie mówienie, że no najważniejsze, żeby coś tam, nie? Ale ja naprawdę tak myślę. Ja zawsze miałem cel taki, że chciałem być wielki. I ten cel się nigdy nie zmienił. Kiedyś dużo bardziej byłem nastawiony na startowanie w zawodach i trochę mocniej mi na tym zależało. Teraz oczywiście zawody traktuję jako sprawdzenie samego siebie, w zasadzie porównania, ile udało mi się dobudować, na ile poprawić mankamenty mojej sylwetki. I to jest rzecz, która jest dla mnie najważniejsza. Niezależnie od wyniku na zawodach, ja już teraz jestem zadowolony, dlatego że już teraz wiem, że na scenę wniosę na pewno ponad sto kilogramów. Jakby zaczynając mi ktoś tak powiedział, to bym mu nie uwierzył. A teraz zobaczcie, jak, jak, jak to wygląda, nie? Jak ktoś nie śledzi mnie od początku, bo ja kanał mam chyba od dwa tysiące szesnastego roku, nie był on uzupełniany jakoś skrupulatnie, zatem nie ma w nim za dużo ciekawostek, ale można sobie cofnąć do moich pierwszych filmów, gdzie ważyłem sześćdziesiąt parę kilo, więc jest to przeszło ponad czterdzieści kilogramów mięsa dobudowanego i to jest aż nie do uwierzenia dla mnie, jak sobie tak o tym pomyślę, bo oczywiście ja, zwłaszcza teraz, jak jestem wypuszczony, jak mam zdecydowanie mniejsze nabicie, mniej tych kalorii, energii też, pewnie słyszycie, jak mówię, w tym sensie dość melancholijnie, to mam cały czas wrażenie, że, że jestem mały. Natomiast prawda jest taka, że no mały już nie jestem i miejmy nadzieję, że nie będę.
I w tym roku tak sobie zaczynam to powoli uświadamiać. To mnie zawsze bawi, że każdemu się wydaje, że jak zacznie trenować, to chwilę potrenuje i będzie ogromny. A nie dość, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc im jesteśmy więksi, tym bardziej chcemy być jeszcze więksi i nigdy nie, nie zaspokoimy chyba tego pragnienia bycia dużym. To jeszcze do tego tak naprawdę ciężko jest nam się zestawić ze własnym progresem, bo widzimy się codziennie. No i to jest ciężkie do zauważenia. Także chcę Wam wszystkim zwrócić tylko uwagę na to, żeby doceniać to, co się ma. Doceniać, ile się zbudowało. Nie patrzeć na to, że ktoś jest od Was większy, że ktoś robi szybszy progres. Skupiać się na swoich celach i czy one zajmą Wam pięć lat, dziesięć lat, piętnaście lat. Czy to ma znaczenie? Ktoś kiedyś powiedział, że czas i tak upłynie. I to jest, chociaż trywialnie to brzmi, no jedyna słuszna prawda, nie? Więc to jest najważniejsze, żebyście dążyli do swoich celów, niezależnie jakie one są. Jeżeli ktoś chce schudnąć, to dajcie sobie czas. Nie rzucajcie się na głęboką wodę. Nie myślcie, że kilka, kilkanaście lat zaniedbywania samego siebie można się odkuć w tydzień, dwa czy trzy miesiące. Tak samo jest z budowaniem masy mięśniowej. Budowa masy mięśniowej to proces, to jest długi czas i trzeba się na to nastawić. Także życzę Wam, żebyście mieli w sobie tą pokorę, tą cierpliwość, tą chęć dążenia do własnych celów i żeby Wam się prędzej czy później ten moment, w którym spojrzycie na siebie i docenicie, pojawił na horyzoncie. Także tyle ode mnie. Zobaczymy, czy dzisiaj uda mi się nagrać jakiś materiał, bo szczerze mówiąc dzisiaj nie czuję jakoś tego, żeby nagrywać coś na treningu. Więc pomyślałem, że zrobię z wam, wami troszkę taki, taką dłuższą pogadankę, żeby wam zrekompensować, że bardzo możliwe, że nie będzie dzisiaj tego treningu, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Widzimy się pewnie w posiłku przedtreningowym, a póki co chowam ręce do kieszeni, bo jest w opór zimno. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Żegnam się z wami. Eee, dzisiaj dzień kończę ostatnim posiłkiem takim samym jak codziennie zresztą, czyli sto pięćdziesiąt gramów cukinii, dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka. Eee, no i tyle. <laughs> Jutro widzimy się o osiemnastej dwanaście jak codziennie. Jutro dzień pleców. Jutro trenuję delikatnie wcześniej niż dzisiaj, ponieważ podzielę się z wami jutro bardzo dobrą informacją. Bardzo dobrą dla mnie, dlatego że wreszcie znalazłem kogoś, komu można zaufać.
No i to oznacza dobrze dla mnie i dla Was również. Ci zwłaszcza, którzy są z Tarnowa. Także jutro uro-, u, u, uronię rąbka tajemnic, a dzisiaj żegnam się z Wami. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. I do zobaczenia jutro o osiemnastej dwanaście. Na razie.